Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie, a pytanie jest, co on do mnie czuje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję. Trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. As mieczy. Dołożę kartę. Koło fortuny. Dołożę kartę. As kielichów. Na spodzie talii jest karta mag i to może być tło czytania. To jest pewność siebie, manipulacja, działanie, komunikacja. Sedno, trójka kielichów. Pokazał się zazdrosny mężczyzna. Kiedy ona będzie tobą zainteresowana, to będzie to widać. I nie martw się, że przy niej latają psy kundle. Dbaj o nią, szanuj, bądź kontaktowy, bo ona za tobą w ogień skoczy. Jeżeli to zaniedbasz i zignorujesz, po czasie pryśnie u ciebie czar, będziesz się zachowywać niedojrzale, to ona będzie pierwsza, aby wrzucić cię do tego ognia. Najlepszy sposób, aby załagodzić konflikt w związku, jest zdanie sobie sprawy, że i tak się nie rozstaniemy, bo się kochamy. I drugi ważny aspekt jest poczucie humoru. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz kielichów. To jest lęk przed zaangażowaniem się, brak dojrzałości. To jest osoba czarująca, lecz potrafi manipulować. To też jest nieodpowiedzialność w działaniu, nieodpowiedzialność w komunikacji, w kontakcie. To jest zły początek. I nie wiadomo, czy on jest wróg, czy przyjaciel. To też jest duża seksualność. Wynik, odpowiedź, rada, as mieczy, koło fortuny i as kielichów.
Pytanie jest, co on do mnie czuje? To on widzi cię jako ostrą kobietę, która ma swoje zdanie i nie boi się polemiki. Jesteś dla niego szczęściem w nieszczęściu. Jesteś dla niego nową drogą. Może cię obserwować na portalu. Lubi twoją komunikację. Siedzenie koło siebie ma dużo korzyści, ale siedzenie naprzeciwko siebie daje lepszy kontakt wzrokowy. Jest zachowany lekki i zdrowy dystans. Para może trzymać się za ręce czy za rękę. Taka postawa powoduje, że para się pożąda, buduje intymność i więzi. Kiedy mężczyźnie zależy na kobiecie, to tylko z nią chce spędzić czas. Jest dla niego wyjątkowa, cudowna, śliczna, zagraniczna. Jest takie powiedzenie. Wilk obserwuje wiele gwiazd, ale wyje tylko do księżyca. As mieczy i as kielichów to jest chęć zakopania toporu wojennego. As kielichów pokazuje osobę, która jest zakochana. On jest bardzo uczuciowy, chociaż tego nie pokazuje. Ma dobre serce. Jest uduchowiony. Możesz być dla niego psychoterapeutką. Otwiera serce. Poznaje strefę duchową. Większość kobiet mówi, że wszyscy mężczyźni są tacy sami. Nie wszyscy. Są mężczyźni, którzy nie manipulują, nie zdradzają. Trzymają za rękę, nie puszczają kobiecej ręki. Nie udają miłości po to, aby wykorzystać kobietę do swoich potrzeb. Nie powiadają historyjek, bajeczek, nie powiadają wieści dziwnej treści. Są mężczyźni, którzy szukają kobiety do związku. Chcą zbudować związek na solidnych fundamentach. Chcą być tylko z jedną kobietą. Nie szukają pobocznych atrakcji. Nie szukają spojrzeń innych kobiet. Nie szukają spojrzeń innych kobiet, aby dowartościować się. Pokazać, jaki on jest samiec alfa.
To jest mężczyzna świadomy i dojrzały. Niestety takich mężczyzn trzeba ze świecą szukać, ale zdarzają się. Niektóre osoby mogą tylko rozmawiać o tobie, bo stracili przywilej rozmawiania z tobą, ponieważ wcześniej uznali, że jesteś osobą jak wszyscy, czyli zmierzyli ciebie swoją miarką, a ich miarka jest bez polotu, bez charakteru, jest niedojrzała. Tutaj też jest pokazany pech, że wpadłam na ciebie i pomyliłam cię z miłością, z miłością mojego życia. I to jest bardzo przykre. Życzę ci dużo radości, dużo miłości, dobrej komunikacji. Potrzebna ci jest taka dyscyplina. Potrzebujesz zdrowego dystansu oraz takiego poczucia humoru. I zadbaj o to. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.